Déjame eso que es para mí.
Ah, sí, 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 sí.
Sí, déjala ahí. Déjala ahí.
Gostek. Gostek wziął dwa piwa dla mnie. Do 8 rano. 8:20. Wziął sobie jedno piwo, mówi, czy mogę zostawić to, ale ja sobie je wypiję. No napisałem, no kurde. Wiem, jak to działa na Kubie. Kurwa, za mało soli tego gówna jest tutaj. Czy jest cykl, czy jest to jakaś cinie? Czy jest to jakaś cinie? Może i jest. Więc dokończając mój wątek, 8 rano, jeszcze nie spałem. Już 8:30, 8:40. Piękna kubańska plaża. Szczerze mówiąc, kurwa, razi mnie słońce. Spierdalam stąd chyba. Patrzcie, ty, wyjebało to. Na żywo. Na żywo to wyjebało. Gdybym tak szedł, to gówno bym pierdolnęło w łeb. Ktoś mi zajebał tą fucking to. Kurwa, będę spał, ktoś mi tu będzie fucking pukał teraz. Jaki jest ten, nie? Więc taki jest plan, nie? Taki jest plan, znaczy plan. Żadnego planu nie ma. Że jak? Chodź, kiciągo, chodź, ale nie mam nic. Tygrysku, nie mam nic dla ciebie. No chodź, nie mam nic, nie mam nic. Nie, no chodź, nie mam nic. Dzisiaj nie pokazuję oczu. Mam kaca jak cholera. Ostrość w pizdu. Idę, kurde, jakieś pieniądze wyciągnąć, bo... Pieniądze, bo kurde już nie mam fucking pieniędzy. Dzisiaj znowu nie piję, bo mam mega kaca. Fucking shit. Idę taką wyciągnąć tą kasę i pojadę do tego. Ciężkie życie na wakacjach, cholera jasna. ¿Cuánto tiempo más para porque está listo? ¿Algunas horas? Sí. Patrz, jaka stara amfibia stoi. No, dobrze utrzymany. Jakiś Renault. Moskwicz. Kurde, ale mam kaca, ja pierniczę, ludzie, to jest fucking grzech takiego kaca mieć. Fuck. Gdzie jest ten mój motor? Jest, jest, jest. Przejebane. Fucking nie mogę wyciągnąć pieniędzy z karty. Fuck, żebym ja to wiedział. No tak nie imprezował. To kij z tym, kurwa, dzisiaj. Fuck, ty, to ja zostałem bez kasy. Fucking w pizdu. Ale chujnia.
Ty, zostałem bez kasy. Fucking shit. To kurwa ty, to ani teraz... Ja pierniczę. Co ja teraz zrobię? Ja pierdolę. Do dupy taka robota. Kurwa, ty bez kasy. <laughs> Ale jaja. Pizdu. Naprawdę bez kasy jestem. <laughs> Nawet nie mogą mi przysłać pieniędzy tutaj. Bo kurde, ja nie jestem Kubańczykiem. Więc kurde. Nawet nikt kasy mi nie może przysłać. Ale jaja. Tego kurde nie wiedziałem. Fuck, żebym ja wiedział, że takie jaja będą. Pizdu, no ty. No nie mogę nawet fucking ty. Moja kurde karta kredytowa nie działa tutaj na Kubie. Fucking shit, ale jaja. Ale się zrobiłem w balona. W pizdu. Kurwa, ty zero kasy. Zero, zero, zero. Fucking zero kasy totalnie. Ale jaja. Fucking shit. Do dupy taka robota, no. Zero pieniędzy, ty. Zostało mi tam 20 dolarów. Fuck, dobrze, chociaż te ostatnie 20 dolarów mam. Ale zero, kurde. Imprezy, zero fucking wszystkiego, ale jaja. Ty, zapomniałem powiedzieć o tej świni, dlaczego oni tą świnię robią. Bo jest jakiś ślub dzisiaj tutaj Kubańczyków. No i to jest ich taki... No, to jest ich... No kurde, jak to się mówi, no fuck. Kurwi mam, że nie mogę kasy wyciągnąć. A to jest ich ten. Dobra, nieważne, kurwa mać. <laughs> A patrzcie na świnię. A, dobra. To jest ich fucking, jak to się mówi to słowo zasrane? Pizdu, no.
Tutaj kiedyś się działo. To jest opuszczony budynek. Tu kiedyś była klinika założona przez Włocha. Co chciałem powiedzieć? Tu patrzcie, jakiś samochód jeszcze stoi. No nieważne. Klinika opuszczona, założona przez Włocha. Kubański guwernament zamknął tą całą klinikę. Czy to szpital? Nie wiem, co to było. Ładny budynek, widzicie, cały opuszczony już tam ile z 15 lat temu. Dlatego, że prawdopodobnie jakieś narkotyki tutaj, handlował narkotykami, czy coś takiego, jakaś taka historia jest. I wyrzucili, no. Nie wiem, czy do więzienia on poszedł, czy wyrzucili go z kraju i zamknęli tą klinikę. I nie wiem czemu, znaczy on to wybudował, ten Włoch niby tą klinikę, nie? To nie wiem dlaczego, czy oni mają prawo mu to odebrać, czy nie, dlaczego na przykład oni nie zrobili jakiegoś szpitala tutaj, czy coś, nie? Może pieniędzy brak, ale mówię, cały opuszczony taki gmach. Piękne, piękne miejsce, no ale opuszczone, nie? Patrzcie, jaki tutaj Cuban Chrome <laughs> i Fiat. Dzisiaj nie ma nic ciekawego, jeżeli chodzi o samochody w hotelu. Nie ma nic ciekawego. O, nowy Peugeot. Jakaś Łada. Stara, mówię, wszystko takie. Nic ciekawego nie ma, no. To jest jakiś dzikus, kurde, nie wiem, co to za marka jest. Prawdopodobnie chińskie. Ale co to, kurde, jest? Jak to się nazywa? Pierwszy raz widzę takie coś w ogóle. Saik Motor, kurde, Maxus. Saik Motor, cholera wie, co to jest takiego. Jakieś chińskie musi to być. Co innego. Tutaj Łada. Soy Malo.
Kia, Renault, co tutaj jeszcze jest? Nie ma nic ciekawego. Dzisiaj nie ma nic ciekawego, mówię. Jeżeli chodzi o bryki. To mnie zaintrygowało. Mówię, nigdy nie widziałem takiego czegoś. SAIC Motor. Dobra, co to jest? Whatever fucking that is. <laughs> Dobra, patole, spadam. Fucking bez pieniędzy, ja pierniczę. Fucking, ale to są jaja, no. W pizdu. Stałem bez tutaj jakiś Cuban Chrome. Tu Geely, nie wiem, to Geely to jest fucking chyba jakiś... Nie wiem, to jest fucking chińskie chyba. Jeśli nie mylę Geely, ale to już pokazywałem Geely, nie? Peugeot. Peugeot. Toyota Tercel, tak jak w Kanadzie są. Suzuki. Wyjebane nieźle. <laughs> Szyba rozjebana. Ty, to co to kurwa jest to? Fucking ja ten samochód znam, to jest też kanadyjski samochód, też kanadyjski. W Kanadzie. Taki z tym. Toyota? Nie, co to kurwa za gówno jest? Peugeot. No dobra. Fucking bez pieniędzy, ja pierniczę. Some fucking nie jest, man. Kurwa no. Fucking zostałem bez kasy. Znowu to samo. Zdrowie. Dzisiaj na spokojnie. Się dzisiaj ręce trzęsą. Ręce mi się trzęsą. Ta dziewczyna w zielonym. Zabujałem się w niej już od kilku dni. Cholera jasna. Przejebane życie patola. Cholera. Ona musi mieć już kogoś na pewno, co? To jest niemożliwe, że ona jest sama. Trzeba będzie się spytać może jej. Kurde, zajebista. I ja dziękuję. Fuck, ja codziennie się zakochuję w innej tutaj. Ale w tej to już 3 dni. Ja nic nie mam, no co ty? Ja nie mam nic, no. Nie mam nic. Nie mam nic. Nie mam nic. Nie mam jedzenia. Nie mam jedzenia, no. Dobra, kotek. No spadam spać, no. Nie mam jedzenia. Kocur. Nie mam jedzonka, no, dla ciebie. Trzeba było mi powiedzieć wcześniej, kurwa, teraz. Już wyszedłem z restauracji. No dobra, kocurek. Dobranoc. Dobranoc. Ale ty, ja nie mam, kurwa, jedzenia, no gdzie ty? W pizdu, no. Ja tu nic nie mam, ej.
Kurde, Gostek. Gostek, no ja nie mam nic, no, w piździec. Patrzcie, Gostek przyszedł, kurde. Nie da mi teraz spać w pizdu, no. Czego nie wrzucę stąd. Ale nie, ty, kurwa, nie lej na ten. Fuck, bo to fucking później ten. Ja tak tylko 2 dni będę. Ale weź, nie oblewaj, nie oblewaj tych. Nie oblewaj fucking tutaj, kurde, terenu swojego. Kocur. Ja dziękuję, no. Kocur, chodź, kurde, no nie chcę ci wrzucać stąd. Ale czas <laughs> stąd iść. Chodź, kocur. Nie, kurwa, nie lej! Fucking, co ty, zlałeś się? Kurwa, nie lej w pizdu. Chodź, chodź, ty, nie lej, fuck, chodź, chodź. Nie, kurde. Ja pierdolę, no. No i co teraz, będziesz fucking tu spał? Gostek, chodź w pizdu, no, chodź. Gostek. Weź mu ktoś coś po... Gostek, chodź, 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 kici, kici, chodź, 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 kici, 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 chodź, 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 kici, kici. No Gostek, sorry, kurde, wybacz mi, no. Gdybym miał żarciem ci dał. No cześć, cześć, dobranoc, dobranoc, dobranoc. Kurde, źle się czuję tak. Źle się czuję go wrzucać stąd, ale kurwa, ty no fucking... Ja znam Gostka. Gostek mi obleje <laughs> wszystko. Gostek obleje mi wszystko i co będzie, kurde. Ty, czas by tutaj fucking te moje rzeczy wreszcie. Kurde. Nie chcę dzisiaj mi się nigdzie iść. Idę spać. Ostrość, bo zapierdolę. Fuck man, ty, dowiedziałem się. Ta dziewczyna, co ją nagrałem, nie? Kurwa, ona ma gostka w pizdu. No to jest fucking wiadomo, że ma fucking gostka zawsze, nie? No i fucking cały misterny plan poszedł w pizdu, no. Bo ona ma gostka w pizdu, no i koniec, kurwa. Zakochania mojego trzydniowego zakochania. Gościuwa ma gostka, kurwa. Akurat fucking ze wszystkich Kubanek ona musi mieć gostka, no, w pizdu. Dobra, fuck it. Spierdalam stąd. Ciao. Kurde, wszystko jest skomplikowane na tej Kubie. Nawet ja się stałem jedną wielką, skomplikowaną, kurde, osobą. Pizdo.
Fuck. A za 2 dni powrót do rzeczywistości. To i tak zostałem bez kasy, kurde, więc fuck. Co ja mogę teraz bez kasy zrobić? Ani wyjść, ani nic, tylko siedzieć w hotelu, kurde. Cholera jasna, no. Już fuck, nie mogę w to uwierzyć. <laughs> Zostać bez kasy w pizdu. Kurde, ja jebę już drugi raz. Zasrana palma traci swoją tą, jakieś gałęzie, kurwa, i mnie wystraszyła w pizdu. Fucking shit. Jakieś kurwa duchy tu były w pizdu, no. Fucking. Idziesz, idziesz i nagle jebut, kurwa, coś pierdolnie o glebę, kurwa, to fucking te gałęzie się łamią w pizdu.